Cześć! Dziś pokażę Wam, jak stworzyć masę solną. Mój przepis na masę solną składa się z zasady dwa na jeden, to znaczy dwa kubki mąki oraz jeden kubek soli. Do tego potrzebna również będzie woda. Wszystkie składniki mieszamy w jednej większej misce. Oraz po kolei mieszając dolewamy wody. Masa solna powinna mieć konsystencję ciasta do pierogów. Tak przygotowaną masę solną możemy od razu pofarbować farbkami plakatowymi bądź uformować swoje ulubione zwierzaczki, poczekać aż wyschnie i dopiero później pomalować.